Uwaga, uwaga! Zawodnik drużyny terrorystów jest na B.
Denerwuję, bo mi tutaj muzyka gra i nic nie słyszę.
Auga.
Nie! Nie, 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 nie! Plan był piękny! Wykonanie zdupcone! No nie!
Here we go. Pliki, pliki, pliki odliczenia, mam odciski. Rękawiczki, bo odciski mają na policji.
Wyzywacie mnie, a żebyście jeszcze bardziej mnie znienawidzili, powiem wam, że mieszkając w Norwegii w miesiąc zarobię więcej niż wy w rok, kurwy jebane polskie biedaki X D D D D D D śmiech. Na sali pozdrawiam.
Boże, jak mnie to bawi. No, śmieszne.
Pliki, pliki, pliki odliczenia, mam odciski. Rękawiczki, bo odciski mają na policji.
W chuju cię mam kurwa, pierdoli mnie twoja Norwegia cwelu, nigdy pewnie uczciwej roboty z nie tknąłeś kurwa pierdolana z twoje stypę dnia, bo i tak będziesz mi sos słodko kwaśnego. Makkikena polewał czat sam Polish Power.
McKicken.
A może jakoś? Coś? Nie wiem, czy nie będą chcieli napierać dalej. No nie chcę. Okay. O Jezu! Mm. Kurde, cała piątka mi to wlazła. Damn it. Przywaliłem ścianę. Siabada, bada. Tak, nie taki był plan. Nie taki.
To mi się podoba.
No i nie wiem, czy tutaj Splyce może jakkolwiek odpowiedzieć.
No Chey musi uważać, bo teraz się go niszczy.
Oj, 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 kolego.
Jest ultimate od Shena zagrany. Tutaj jest ładnie zesterowany Thresh, ale Chey chyba zginie. Jest ładny equalizer.
Momencik, Equalizer.
Chey nam ginie, ale oczywiście H dwa K bierze Infernala. No Chey zgubił się. Koreańczyk się zgubił ewidentnie.
No tak poszedł na wycieczkę europejską sobie.
Troszeczkę, no niepotrzebnie. Jankos teraz złapany na ultimate od Kobe.
Nie pykło Jankos.
Zobaczmy, co tam zrobi Jankos. Jankos zabija nam Kobe'ego, ale ginie nam również tutaj e, Wunder.
Jeszcze wziął Kubiego. Nokdir.
I Nuclear.
Momencik, Jankos jeszcze żyje.
za jeden, Jankos, musisz!
Marcin
Ze smite'em to zrobił, wyleczył się, double kill dla Febivena. Czy Febiven dojedzie jeszcze Sencux? Ależ tam Jankos to rozegrał. Chcemy zobaczyć powtórkę tej sytuacji, bo...
On zabił
Mogę teraz się teleportować. Mogę się teraz teleportować. I bet. Gdybym się teraz teleportował, to bym przeżył. Kurwa. Gdybym się teraz teleportował, to bym przeżył.
Co z tym robisz, Jankos? Przestań. No ale trzeba rozgrzewać Rączki, prawda?
Dokładnie. Ale widzieliśmy tą akcję dwójkową właśnie tych dwóch panów na, górz, na górnej alei, no i zabili.
Tak jest.
Jankosowi zimno chyba jest, no musi tutaj coś takiego. Strasznie mu jest zimno, nie wiem czemu, ale...
Oj. Marcin, no, no weź, patrz jaka kamera tu jest.
o, Marcin, no. Jeszcze Z tej kamery, no Marcin, no.
gościu.
<laughs> Odszedł z tego.
A może to, może to przez to tą kamerę dali. Chcieli go wrobić.
Chcieli go wrobić, naszego Marcinka chcieli wrobić.
O Nie.
Nie, tak się nie robi.
Jak mogli. Riot Games. Oni go przeczytali po prostu, że on robi taki ruch.
Przeczytali,
Dali kamerę i da. <laughs>
Weź pucham. W tej budce, w tej altance są w takim razie.
O kurde, nie.
No, gdzieś tam tą stronę. A oni są w tej, tej domku.
No cześć.
No jeszcze Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tu jest.
<laughs> Jeszcze jeden musi być. Coś, co jest?
Nie ma go, uciekł, ty.
No co się wydaje?
O kurde.
To jest.
Co?
Ucieka wam, ucieka, patrz.
Kurde, nie mogłem, nie?
Jedziesz głowną, Stark.
Co?
Jedziesz głowną.
Nie rozumiem cię, pedale z grzywką. Z, znaczy z połową grzywki.
Jedz, jedz gówno, Stark.
Gówno, ty idioto.
Gówno.
A.
Jedz gówno, twoja matka, Stark.
Dawaj kamienie.
Dawaj kamienie. Wiktor mówi dawaj kamienie.
Oh, what is this tonight?
Można bezpiecznie subować, przyjacielu. Będą streamki regularnie. Kurwa, dzisiaj ben... Dzisiaj są... Drugi streamek dzisiaj? Co? Widzieliście kogoś, kto tak streamuje? Dwa streamki w ciągu jednego dnia? Się kurwa w dupie nie mieści. Co? Kurwa, erką nie trafiłem! Obok, kurwa! On nawet shielda nie użył! Nie trafiłem pierdoloną ereczką!
Pani Pącku.
Nie, wszystko co ten powie, kurwa, bezmyślny, kurwa, bezmózg jebany z mięśniami. A on też pizdę na lanie dostanie.
You know this song? Stark, you know this?
Stark, ty jebani Pącku.
Yeah, I know.
Twoja matka,
What about this one?
You hit uh, Loba,
kurwa.
You know this one?
Loba.
Yeah.
I know them.
Stark will hit you at LAN. He said like that.
Yeah, I, I can confirm that.
You know this one?
Stark, ty jebani Pączku, twoja matka kurwa na chuj. My Polish is perfect.
Oh, Stark, is that you on the video clip?
Yeah.
What video clip?
<laughs> Show me your genital.
<laughs>
Kurwa. Podjebany jeszcze. Zawodowo. Zawodowa podjebka. Kurwa, za daleko był! Za... Za daleko go wykopałem, kurwa, no mogłem nie brać takiego rozbiegu. Ja pierdolę, przecież jakbym zautoatakował tą Nidalee, zrobił pu pu pu, kurwa double kill. Hmm, Błeczo mena gusto. Ale no niestety chuj.
Nie, to wam powiem, co powiedzą. Ale, a jak generalnie udostępniłem w internecie, to nic nie powiedzieli, bo, bo nie mieszkam z rodzicami i wtedy też nie miesz... Wtedy też nie mieszkałem. Także nie byłem z nimi w bezpośrednim kontakcie codziennie. Kurwa, pa, hono, no, pa! <laughs> Hahaha, kurwa! I masz. Taki żeś był, kurwa, ura bura. I się zesrałeś. Tego się nie spodziewałeś, knucie. Dobra, no gościu mnie zaraz zajebie, ale...
Kurwa, akurat wciągałem gila, czekajcie. Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. W tej samej głowie czasem przypomina mnie. Ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie. Czy na pewno Czy już znasz ją? Ona nie chce być tak sama jak ja, nie zna granic i nie zamierza się bać, nie zatrzyma.
Overek mnie skuterem porobił, nie? No co za...
To tam? Wow, wow. Nie, nie!
Ale hit poleciał, kurde. O kurde, psyru nadciąga swoim...
Jakie nitro mam!
Co?
Kobra!
Co?
Nie porobił.
Co? Co? Jak kurde? O kurde, o się Co zaryłem?
Ty, bo nie wiem, gdzie trasa jest, bo ja nie widzę już punktów.
Dobrze jedziesz, dobrze, kurde.
O nie.
Ale jak ty tak pędzisz?
Mikey X? A, dobra, jeszcze przeżyje. No ale też może stracić resztę swojej ekipy. dwudziesta czwarta minuta H dwa K, ja nawet nie wiem, czy oni nie mogą zmierzyć przypadkiem po Nexus sobie tutaj, jeśli chcą.
Jankos, ale ryzyko! E, raczej za to tym razem zapłać. Nie.
No nie, wierzę.
No nie, no po prostu.
no nie!
Panie, to jest bezczelne. Wszedł do izby, nie wytarł butów i jeszcze podpala twój dom. Zobaczmy, Wunder nie żyje, Jankos... No to już była przesada. On nie powinien przeżyć.
Jankos zakłócił ognisko domowe Splyce. Boże, czy ty to widzisz?
Tak to wygląda, tak to wygląda. E, drugi raz inhibitor wzięty, dopiero co wstał? Nie. Nie udało się wziąć.
Kurwa, jaki bot! The fuck, kurwa, co on robi, ty?
Jeszcze się liczą za to, jak ktoś wchodzi na streamka. Wiecie, ile mi wyszło? Pierdolone siedemdziesiąt centów. Kurwa, co? To jest najebanego kurwa Liona. I to kurwa jeszcze bez orzechów. Pierdolę. Puściłem reklamki przy czterech tysiącach widzów. sześć razy. Ile? trzy siedemdziesiąt. No kurwa, ja za to mam ten Polaris kurwa z Melisą.